Mamy sobie zadanie z prawdopodobieństwa i wiemy, że w pudełku znajdują się wyłącznie kule białe i kule czarne. Czyli mamy sobie kule czarne i mamy sobie kule białe. Ok. Wiemy o tym, że kul czarnych jest 18, więc tu piszemy 18. Z tego pudełka wyciągamy jedną kulkę. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że wyciągniemy kulę czarną, to 3/5. Pytanie, liczba kul białych w pudełku przed wyciągnięciem jednej kuli, ile była równa? Czyli nie wiemy, ile jest kul białych, dlatego wpisuję, że to jest x. I teraz jak się liczy prawdopodobieństwo tego, że wylosujemy kulę czarną? Może tak napiszemy. No to co? Dzielimy na pewno przez wszystkie kule. Wszystkich kul jest x plus 18, to piszemy x plus 18. Natomiast ponieważ ja chcę wylosować kulę, prawdopodobieństwo znam wylosowania kuli czarnej, no to piszę, ile jest kul czarnych. Bo dzielimy właśnie ilość kul czarnych przez wszystkie kule. I ponieważ my wiemy, że to prawdopodobieństwo wynosi 3/5, to zamiast tego mogę sobie wstawić 3/5, to jest 18 przez x plus 18. Co robimy? Mnożymy sobie na krzyż. 3 razy x plus 18 to będzie 3 razy x to są 3x, 3 razy 18 to jest 54, równa się 5 i razy 18, 90. 54 przenoszę na stronę prawą, czyli odejmuję sobie 54. Otrzymam, że 3x to jest 90 minus 54 to jest 36. No i jak to podzielę przez 3, to x wyjdzie 12. Czyli kul białych jest 12 i odpowiedź B jest poprawna.